Jezus szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Gdy przybliżył się do Betfage i Betanii, ku górze zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej znajdziecie uwiązane ośle, którego nie dosiadał żaden człowiek. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A gdyby was kto pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiecie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązali ośle, zapytali ich jego właściciele: czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa. A zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drodze. Zbliżał się już do zboczy Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli, i mówili głosem donośnym: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą.
Tak bardzo wyraźnie pokazuje, że Boże działanie wykracza poza to, co my wiemy. My czasami popadamy w takie uproszczone myślenie, że Pan Bóg tylko działa tak, jak my widzimy, że działa. A też poza tym, co widzimy, też jest jakieś Boże działanie, o którym nie mamy żadnego pojęcia. I nawet w takim ziemskim życiu Pana Jezusa, najprawdopodobniej Jezus miał przyjaciół, miał znajomych, miał otoczenie ludzi, o których ewangeliści milczą, a może nawet nie wiedzieli do końca o ich istnieniu. No bo trudno sobie wyobrazić taką sytuację, że Jezus wysyła ich i nawet korzystając ze swojej wszechwiedzy, wie, że będzie takie ośle i każe uczniom wziąć. No ale ten właściciel już nie jest zanurzony w jakąś wszechwiedzę i zrozumienie tego, co się dzieje, więc aż trudno sobie wyobrazić, no bo przekładając to na nasze, to tak jakby Jezus powiedział, tam będziecie szli, stoi zaparkowany motocykl, weźcie go sobie, a jak ktoś was będzie pytał, to powiedzcie, że potrzebujecie. Wystarczy, prawda? Albo nasz Pan go potrzebuje. Więc najprawdopodobniej Jezus miał jakiś przyjaciół, z którymi umawiał się na miejsce, w którym będzie przygotowana dla niego wieczerza, bo też w taki sposób jest przedstawione przygotowania do ostatniej wieczerzy, że tam też jest właściciel, który już jest przygotowany i umówiony z Jezusem, kiedy uczniowie przychodzą i mówią, że właśnie przyszli dla Pana zorganizować tą wieczerzę paschalną. I tak samo tutaj, nie? Ten właściciel zdaje się być przygotowany na wizytę uczniów.
I dlatego tak łatwo im pozwala odejść. A to troszkę tak poszerza perspektywę, że Pan Bóg działa również poza tym, co widzieli uczniowie. Pan Bóg działa poza tym, co my widzimy i wobec tego działania i tego Jego obecności, tam gdzie my jej nie dostrzegamy, warto być pokornym, warto ją dostrzegać.
I ciekawe, że Pan Jezus tutaj pozwala się w końcu nazwać królem. Wiele razy w Ewangelii chciał, żeby tego nie rozgłaszano, a tu pozwala. I nawet jeszcze jest inne też wyjaśnienie tego, że wziął tego osła, ten motocykl ówczesnych czasów, ten samochód ówczesnych czasów, król mianowicie mógł rekwirować zwierzęta pociągowe, gdy na przykład zbliżała się wojna dla jakichś potrzeb. To nawet dzisiaj wojsko ponoć może, nie? Coś, jakieś pojazdy rekwirować. Czyli pokazał się jako król. I pozwala się tak obwołać. No i mamy piękną kilka klamer, bym powiedział, bo wiesz, to ośle, którego nikt nie dosiadał, to mi się kojarzy z grobem, w którym jeszcze nikt nie był pochowany. A to będzie od razu za tydzień. I kolejna klamra, pokój w niebie, chwała na wysokościach, wołali ludzie. To jest to samo, co mieliśmy w nocy Bożego Narodzenia, kiedy aniołowie tak wołali, nie? I w ogóle towarzyszy temu wielka radość, bo jak pięknie są przedstawieni uczniowie, mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. I to wołali głośno: błogosławiony król, który przychodzi w imię Pańskie. Niektórzy mówią, że ci, którzy tak wielbili wtedy Chrystusa, że to jednak chyba byli inni ludzie niż ci, którzy za kilka dni krzyczeli ukrzyżuj go. My czasem w takiej homiletyce mówimy, że ci sami, co wołali Hosanna, wołali ukrzyżuj go i tak może się zdarzyć. Natomiast tu mamy raczej do czynienia z tymi, którzy przyszli na święto, którzy znali Jezusa z bliska, bo widzieli cuda, czy słyszeli Jego naukę, którą zdziałał. No i jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. To takie mocne, prawda?
Mocne, mocne nawiązanie do wersetu ze Starego Testamentu, który mówi, że kamienie zawołają i belka stropowa chyba tam jest w tym fragmencie zawoła w odpowiedzi na niesprawiedliwość. Czyli jeśli ci umilkną, to wydarzy się jakaś niesprawiedliwość, coś niedobrego, bo jednak Jezus tutaj przychodzi jako ten król, zwłaszcza w Ewangelii Łukasza, to najwyraźniej widać, jako król, który jednak przynosi sprawiedliwość rozumianą jako taką ulgę i wytchnienie dla tych, którym się źle dzieje.
Nie? Więc to też w Ewangelii Łukasza, no właśnie, nie? Oni ci krzyczą, ci inni być może niż ci, którzy będą za tydzień wołać ukrzyżuj. Właśnie dlatego, że przybyli na święto, że Jezus rozesłał wcześniej tych 72 uczniów. Też tylko Łukasz o tym wspomina, o tak masowym rozesłaniu tych uczniów, więc jednak widzimy, że był tłum entuzjastów, no bo my zawsze kojarzymy Jezusa i tych 12, ale tych 72, no to już jest dużo, to już są co najmniej 3 klasy szkolne, nie? Więc plus tamtych 12, więc tu jednak widzimy, że ta misja Jezusa nie była do końca ukryta, że ta siatka ludzi, którzy go znali, którzy go podziwiali, którzy go szanowali, była dużo większa niż ci pierwszoplanowi bohaterowie, którzy się często w Ewangelii przejawiają. Nagle tak poszerza się optyka i widzimy tych ludzi włączonych w dynamikę królestwa jest dużo więcej.
Mhm. Spełnia się też przepowiednia proroka Zachariasza o tym, że król przychodzi pokorny, że jedzie na oślątku, na oślęciu, na ośle. Trochę inaczej był spostrzegany wjazd na koniu, bo on się kojarzył z żołnierzami, na przykład żołnierzami rzymskimi. Nie? Wjazd na koniu jest jakimś triumfem, a tutaj Pan Jezus wkracza do miasta królewskiego nie przemocą, ale pokornie. I to właśnie też uświadamia nam to oślątko. Król pokorny,
Tak, nie zdobywca.
nie zdobywca. Chyba że zdobył nasze serca.
Tak, ale to też właśnie nie przemocą, nie? W tym sensie, że przychodzi jako przyjaciel, jako troskliwy Bóg, a nie przychodzi nas zniewolić czy podbić, tak jak właśnie ten żołnierz przyjechałby na koniu.
Ja życzę nam wszystkim, żebyśmy potrafili jak ci ludzie radośnie wielbić Boga za cuda, które żeśmy widzieli, radośnie Boga wielbić, mówiąc Hosanna.
Tak, a jest się z czego cieszyć.